Mam takie wrażenie, że jest kompasem moralnym, że może nim być, może być traktowany jako kompas moralny i to jest też bardzo duża odpowiedzialność, że ludzie tak traktują, nie wiem, ale się dowiem. My często występujemy w internecie jako pewien moralny autorytet z wyboru, ponieważ my sami, według naszej percepcji, naszej oceny, wskazujemy ludziom, co jest dobre, a co złe. I to jest duża odpowiedzialność, prawda? No bo w tym kontekście akurat to jest bardzo dobry wątek, który poruszyłeś, bo dokładnie to jest odpowiedzią na twoje poprzednie pytanie a propos materiałów robionych pod tezę. Bo tezą najczęściej w tych materiałach, które pod tezę robione są, a przynajmniej tak mogą zostać ocenione, jest to, co jest dobre, a co jest złe. I to jest ta teza, którą bardzo często wrzucamy do naszych odcinków. To, co pojawia się na kanale.
Że ty, kiedy mówisz o Wojewódzkim albo o Nitrozyniaku, to dokładnie to o nim sądzisz.
Jak najbardziej. W momencie publikacji filmu oczywiście, bo to może się zmienić jak najbardziej i warto, żebyśmy o tym pamiętali, ale wiemy, jak działa internet.
Oczywiście, bo potem może być przemyślenie.
Niemniej odpowiadając na twoje pytanie, Filip, tak.